Tak więc wszystkie piękne nasze kandydatki Wenus Show są już na miejscu. Miss Stomilu zostaje Patrycja Polakowska. Brawo! Zapraszam cię, Patrycjo. Nałóż szalik. Szarfa. Tak, ty masz podać. W głosowaniu internetowym na Miss Publiczności Miss Wenus Kortowiady dwa tysiące trzynaście ten tytuł otrzymuje Patrycja Polakowska. Wielkie brawa! Zapraszam cię, Patrycjo. Gratuluję ci bardzo. Tutaj, proszę bardzo, kwiaty dla ciebie. Dawaj szarfę. Drugą wicemiss według oceny jurorów zostaje Patrycja Polakowska po raz trzeci. Pierwszą wicemiss Wenus zostaje Agata Jachimowicz. Wielkie brawa! Gratuluję, Agato. Szarfa. Brawo, Agato, naprawdę. <laughs> I jeszcze raz dla Agaty wielkie brawa. Kortowo, zróbcie hałas! Miss Wenus zostaje z Wydziału W P I A Iwona Grodzicka! Ogromne brawa dla Iwony. Iwona, zapraszamy ciebie. Pan rektor wręcza oczywiście nagrody. Taniec z panem rektorem i Miss Wenus dwa tysiące trzynaście. Kortowo, Kortowiada, róbmy hałas!
I uwaga, uwaga, zapraszamy wszystkie piękne panie do zdjęcia, do zdjęcia grupowego. Właśnie jest teraz czas i chwila dla fotoreporterów. I moi drodzy, tak jak powiedział to wcześniej Kamil, że te wyniki zostały ogłoszone za pomocą Składu jurorskiego, które bacznie obserwowało przebieg dzisiejszych zdarzeń. Oczywiście, gdyby było to zależne od nas, każda z pań otrzymałaby tytuł Miss Wenus dwa tysiące trzynaście. Wszystkie szesnaście pań znakomicie prezentowało się na scenie.
Jakie to uczucie? O, opowiedz nam.
Świetne, naprawdę, chociaż tak naprawdę Wenus Show to nie jest ten występ, tylko to są te trzy miesiące, ale jeżeli to się tak kończy, to naprawdę rewelacja. Naprawdę dziękuję wszystkim.
Praca była ciężka, warto było.
Praca była ciężka, ale przyjemna.
Serdeczne gratulacje.